Jest czwartek, trzydziestego września, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska, czas na losowania. Zaczynamy od wygranych w zdrapkach. pięćset tysięcy złotych w zdrapce Kasa Deluxe zdobył gracz w Radomiu. W zdrapce Duży Lotek sto pięćdziesiąt tysięcy złotych trafiło do gracza w Pucku. W zdrapce Superlinie gracz z Wałbrzycha wydrapał siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, a w Szczytnie w zdrapce Kocham Zdrapki padło dwadzieścia tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcom. Dodam jeszcze, że dziś rozpoczęła się sprzedaż nowej zdrapki Uśmiechnij się, w której do zdobycia jest między innymi aż sześćdziesiąt głównych wygranych po siedem tysięcy złotych. A aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad piętnaście milionów trzysta tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapkach na lotto kropka p l. I przechodzimy do losowań. Jeszcze do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu siedmiu liczb są o pięćdziesiąt procent większe w tej samej cenie zakładu. Największa z wygranych może być warta aż trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. sześć, sześćdziesiąt dwa, dziewięć, pięćdziesiąt, dziewiętnaście, szesnaście, czterdzieści pięć, siedemdziesiąt cztery, osiem, trzynaście, osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia trzy, siedemnaście, sześćdziesiąt siedem i liczba dwadzieścia dziewięć. Ta liczba jest plusem. O Mini Lotto można powiedzieć, że ta gra to duże wygrane za małą cenę. Zakład z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko złotówkę i pięćdziesiąt groszy, a wygrać można nawet czterysta tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. dwadzieścia osiem, piętnaście, trzydzieści cztery, trzy, trzydzieści trzy. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra ćwierć miliona złotych. Rozpocznijmy losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. dwadzieścia trzy, osiemnaście, piętnaście, jedenaście, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, jeden, trzynaście, dziesięć, sześć. Aż dwa miliony złotych można wygrać w super szansie i to dwa razy dziennie. Wystarczy tylko trafić wszystkie cyfry w aktywowanym numerze super szansy. W drugim dziś losowaniu tej gry padły następujące cyfry. dziewięć, siedem, dziewięć, pięć, sześć, sześć, zero. Gratuluję wygranych. Główna wygrana w Ekstra Pensji to pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Jedna taka wygrana w tym miesiącu już się trafiła. Pora na kolejną. Rozpocznijmy losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba trzy. Do zakładu ekstrapensji warto dopłacić złotówkę i dzięki temu zyskać szansę na wygranie od ręki stu tysięcy złotych w ekstrapremii. Poznajmy szczęśliwe liczby. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. trzynaście, dziewięć, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba dwa. Przed nami już ostatnie wrześniowe losowanie Lotto. Jego zwycięzca zakończy miesiąc w naprawdę doskonałym humorze, bo dziś pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane dwa miliony złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. Powodzenia! W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowania. czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, trzy, dwadzieścia osiem, jeden. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. dwadzieścia dwa, trzy, cztery, czterdzieści sześć, trzydzieści siedem, piętnaście. Zanim się z Państwem pożegnam, mam jeszcze ważny komunikat. Dziś jest ostatni dzień, aby zarejestrować się w Loterii Narodowego Programu Szczepień. Warto to zrobić i wziąć udział szóstego października w losowaniu tygodniowym, miesięcznym i finałowym. A ja już mówię Państwu dobranoc i zapraszam w imieniu Renaty Molendy na jutrzejsze losowania, w tym Eurojackpot, w którym do wygrania jest czterdzieści pięć milionów złotych. Spokojnego wieczoru.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania czterdzieści pięć milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.